Dzień zaczynamy od zakupów. Zobaczcie, czy światła świecą. Brakująca papa i 20 worków zaprawy. I muszę jeszcze jechać po wodę. I co jeszcze? No i po menedżera oczywiście budowy, po Czesława. 5 butelek wody mamy na budowie, 10 Czesiek uzupełni w chacie. Ale jeszcze 10 kupię, żeby nam na dzisiaj starczyło. Teraz do Biedry po wodę.
Sam buduję dom. Bez kredytu.
Jak zwykle, kto mógł wylosować koszyk z popsutym kółkiem? Z Cześkiem jestem umówiony na 8, czyli za 15 minut. Zadzwonimy, zapytamy. Z Cześkiem nie jest lekko. Jak się z nim umówię na 8, to za minutę 8 on jeszcze nie jest gotowy nigdy. Ale punkt 8 wychodzi zawsze. Chyba że jest na grzybach. Czesiek gotowy? Mogę podjeżdżać?
No już ubieram buty.
Dobra, ja spod Biedronki ruszam tu koło ciebie, no? No, sayonara. Nie do wiary. No jedźżeż do jasnej cholery. Co tam? Co tak kaszlesz?
Boże.
Papieroski, co? Papieroski. Wiesz, jak się fajnie nie pali? Dzisiaj czasu jest mało, to bierzemy się do roboty bez zbędnego. Z mieszaniem tej zaprawy przeniesiemy się do środka. Nie trzeba będzie przerzucać tych kasterek potem. Czesiek, tnij to na oko, tak na pół i już. Kurde, nie podbiegł.
Co? Folia?
Jaki czas?
Co?
Jaki czas?
No nie, 20 minut to robiliśmy, pół godziny.
Dobrze.
Wszędzie mam połatane. Nigdzie więcej dziur nie ma. No, dzisiaj będziemy mieszać w środku, w fundamencie. Nie trzeba będzie tych kasterek nosić. Worków z cementem mamy 20, butelek z wodą mamy chyba z 25. Robimy sznurki i murujemy znowu, ne? Kurde, podoba mi się murowanie. Trochę ciężkie te bloczki. Pierwsze 2-3 dni to zawsze rypią plecy, nie Czesław?
No, takie przerwy między pioskiem a tobą to zawsze mi dają popalić.
Dobra, bierzemy się do pracy. Folia, zaprawa, jedziemy. Mamy tu sznurki, Czesiek, to jest wczoraj używamy. Złap tam, zaczepimy. Gotowe? Naciągam. Czesiek, musimy teraz tu sznurek założyć na tą ścianę. Tylko tutaj sznurek przepaliliśmy, to trzeba nowy, nie? Jak mamy tutaj sznurek, to ja zrobię z tamtej strony najpierw. Przepraszam. Pardon. Nie będziemy, bo teraz, żeby założyć sznurek tutaj, to musielibyśmy ściągnąć ten.
No tak.
A z tej strony też mamy tam dwa bloczki do zrobienia. Jabadabadu.
Co? Tak. Dobra, timelapse, bo to nudne. No i niestety, dziś niewiele. Zaczęliśmy trzecią warstwę na narożnikach. Trochę schodzi, żeby to ładnie porównać. Nie jest lekko, bo te bloczki są tak krzywe, jak były u mnie po centymetr, nawet półtora różnicy na bloczku, nie?
Także uśredniam to po prostu, bo to się inaczej nie da. No, wysokość wypadła nam idealnie. Będziemy akurat z ostatnim bloczkiem tam, gdzie powinniśmy być, czyli nad deską od ławy drutowej. I bierzemy się wtedy za wieniec. No to jeszcze sporo murowania, bo tu jest tam jakaś 2,5 metrowa ściana z tamtej strony. Fundament na schody. No i tutaj ta rzeźba. To już myślę, że na jutro to może nie, ale na kolejną z wizyt to już trzeba będzie wziąć flexa z tą dużą tarczą. I trochę pohałasujemy niestety. A dzisiaj kończymy, bo muszę córkę odebrać z jednej szkoły i zawieźć do drugiej. I muszę to zrobić ja, więc nie możemy zostać dłużej, a szkoda, bo jest fajna pogoda i nawet się miło pracuje, chociaż moje plecy to już mają dosyć na razie chyba. Czesiek, jak tam?
Okej.
Entuzjastyczna odpowiedź pełna euforii.
No najlepiej to by człowiek pracował 10 godzin, nie?
No wiem, przyjdzie taki dzień.
Przy takiej pogodzie.
Słuchaj, od poniedziałku do piątku się nazbiera. Pakujemy graty i do chaty. Ale wieje, będzie katastrofa przy montażu. Słuchajcie, ja chcę tę czwórkę, nie? Kupiliśmy przepust na kanalizę Arota 40 na jakieś media, na prąd, na coś tam. I zrobimy tego Arota tam, nie wiem, w dwóch miejscach czy w trzech. Nie tak jak u mnie, że jest jeden Arot, u mnie jest chyba 50, no ale tylko jeden jest. Na wszystkie media, nie? Nie mam gdzie przyczepki zostawiać. A znowu wypadałoby ją dzisiaj wziąć, bo worki idą jak burza. Czesiek zasuwa. Ja układam, Czesiek nie nadąża mieszać czasami. Jutro znowu z 20 worków. Do samochodu ich nie wrzucę. Jak wpadnie kolejna budowa, to kupuję tę czwórkę, naprawdę. Albo pożyczę od Piotrka. Dobra, bez sensu cokolwiek nagrywać, tak wieje. Dobra, kończymy. Czesiek, kończymy, bo tak wieje, że i tak nie będzie nas słychać.
To bywajcie. Lajki, subskrypcje, dzwoneczki. Zapraszam.
Ja mu naprawdę nie każę tego mówić. To tak sam z siebie. Dobra, kończymy. Na razie, cześć.
Sam buduję dom. Bez kredytu.